Cześć, z tej strony Agnieszka, witajcie w naszej czerwcowej ziemi obiecanej. Na froncie ogrodu przy rododendronie. Już jakiś czas temu mówiłam, że za chwilkę będę chwaliła się tym okazem, bo będzie w swoim kwitnieniu. No i właśnie mamy to. Piękny, intensywny, różowy kolor, taka żywa barwa, bardzo rozświetla i skupia uwagę tutaj. A że kwitnie jakieś 2 do 3 tygodni w ciągu swojego sezonu, no to teraz właśnie skupiam uwagę na nim i od tego właśnie zaczynamy nasz film, bo film będzie o tym, co właśnie teraz kwitnie i to są często takie krótkie kwitnienia. Będziemy też rozmawiać o różach, które jednak przez cały sezon, aż do przymrozków będą kwitły, ale zacznę od tego, no, co ma bardzo krótkie momentum w ogrodzie i na co często czekamy. No i właśnie to jest to momentum rododendrona. Piękny, bardzo ładny, naprawdę słów mi troszkę brak. Ostatnio jakoś tak, wiecie, gdy patrzę na pięknie kwitnące kwiaty, w ogóle na przyrodę, to jakoś tak słów jakoś mi brakuje mi, a mój mąż mówi, że jestem wygadana, więc przyroda właśnie robi takie <laughs> rzeczy z człowiekiem. O, i motyl. No dzień dobry. I te zapylacze, które gdzieś tutaj słyszę cały czas, bąki. No właśnie. Przejdziemy się po ogrodzie, zobaczymy na te kwitnienia krótkotrwałe i te dłuższe, bo róże, które tutaj już zaczynają kwitnąć, one będą z nami do przymrozków, co jest fantastyczne, ale jaśmin na przykład, no to krótsze jest kwitnienie jednak i na to też spojrzymy. O, latają tutaj różne. A propos właśnie krótkiego kwitnienia, może nie krótkiego, ale powolutku, powolutku musiałam już zrobić coś z bratkami, bo one na froncie, tutaj gdzie mamy bardzo dużo światła, no już podupadały na zdrowie, były takie, wiecie, omdlałe, dlatego je tutaj postawiłam na parapety domu, no bo tu jest cały czas cień i jest im tu dobrze. Więc właśnie przedłużamy jak możemy życie naszych kwiatów. Ale sami zobaczcie, rododendron, pierwsza klasa, prawda? Mocno dzisiaj wieje w Kaliszu. Te ciepłe masywy powietrza tak nachodzą właśnie z tym ciepłym wiatrem. Pastella. Przepiękne kwiaty. To jest jedyna róża, którą mam na pniu w ogrodzie w tym momencie. I oczywiście ja wcale się nie zarzekam, na tym się może nie skończyć, ale ten jej kolor, taki kremowy, blado-różowy, przykuwa moją uwagę i to tak pokazuje, że nie trzeba być krzyczącym kolorem, aby właśnie zwrócić na siebie uwagę, bo ona tą delikatnością pokazuje cały swój urok. Jest śliczna. Zobaczymy. Być może nie będę ucinała tych kwiatów do wazonu. To są dość krótkie gałązki. No i cudownie tutaj wygląda. Zresztą sami zobaczcie, już pierwsze kwiaty nam tutaj otwierają się. O, słońce w tym momencie zaszło.
I to połączenie koloru takiego kremowego z tym bladym różem, no jest fantastyczne, taki angielski styl i klimat. Śliczna, śliczna róża. No i teraz za moimi plecami jest żółta róża. Zaraz do niej podejdziemy. I mimo tego, że wiatr wieje w tamtą stronę, to ja i tak czuję jej zapach. Ona jest przecudna, zapach jest uroczy. Tego nie jestem w stanie Wam przekazać na nagraniu, ale niektórzy z Was może mają. I tak sobie myślałam przy nagraniu, na początku właśnie nagrania tego odcinka, że mam pomysł, jak się podzielicie swoimi kwiatami u nas na kanale. Bo nie może być tak, że ta interakcja jest tylko, znaczy może, ale ja nie chcę, aby ta interakcja była tylko w komentarzach na piśmie, tak jak piszecie komentarze. Możemy zrobić też jakąś formę obrazu. Ale to na końcu naszego odcinka. A teraz fuj, latają tutaj takie różne z drzew elementy, nie wiem jak to nazwać. <laughs> Elementy. Podejdziemy sobie do żółtej róży, pokażę Wam ją raz jeszcze, bo naprawdę warto. Chodźcie. Poza samym zapachem tej żółtej róży, intrygujące dla mnie jest to, w jaki sposób ona kwitnie i jak przebarwia się podczas kwitnienia. Bo teraz widzicie takie czerwono-żółte kwiaty, ale kiedy rozkwita, staje się mocno taka intensywny jest ten żółty, ale kiedy już przekwita, to te kwiaty są blade. I tak naprawdę na jednym krzewie mamy tutaj trzy intensywności. I to jest bardzo ciekawe, bardzo fajne. No i ten zapach. Teraz mamy kwiaty w sypialni właśnie, różę ucięłam chyba przedwczoraj. I ten zapach jest bardzo miły, bardzo, bardzo przyjemny. Możemy podejść teraz do białej róży, bo to też już właśnie dzisiaj zauważyłam, że zaczęła kwitnąć. To chodźcie. Przyglądam się tej mojej róży, ponieważ już musiałam ją pryskać na mączniaka, na plamistość. Mszyca też już dwa razy ją atakowała. I tak patrzę, ale na ten moment sytuacja wydaje się być opanowana. To jest krzew, który nie pachnie. Jego atutem nie jest zapach, ale to piękne, intensywne kwitnienie do samych przymrozków. Jest bardzo ładnym takim zjawiskiem tutaj na tej rabacie, czy to patrząc od strony ulicy, czy to patrząc od strony ogrodu. W zeszłym roku siedziałam tutaj z koleżanką, piłyśmy kawę i w pewnym momencie płatki tak zaczęły ulatywać przekwitniętych kwiatów. I taka była niesamowita, ten obraz był przepiękny. Zatrzymałyśmy na chwilkę rozmowę i przyglądałyśmy się temu, jak te płatki tak tutaj ulatują. Więc ta róża jest absolutnie jedną z moich ulubionych. Rzadko kiedy daję ją do wazonu. Jakoś bardzo podoba mi się tutaj na krzewie. Ale może w tym roku będę wkładała tych kwiatów więcej do tego wazonu.
Zaczyna kwitnienie, bardzo dużo pąków ma, więc najlepsze przed nami, ale już oczywiście chciałam pokazać Wam to, co się dzieje, bo dosłownie wczoraj nawet, przecież ja tutaj byłam i ja wczoraj nie widziałam jeszcze rozkwitniętych kwiatów, więc to jest niesamowite. Temperatura 29 stopni też no, tutaj pomogła temu kwitnieniu. I czuję zapach kwiatów, czuję zapach róży, ale to jest ta żółta róża, no bo ta... Nie, ona nie pachnie. Jest piękna. Przejdziemy teraz do budynku gospodarczego, bo tam mamy tą naszą babciną różę. Zawsze się nią chwalę, też dopiero zaczęła kwitnąć, ale u jej stóp mamy też kwiaty i one kwitną, do tego powojniki, więc trochę się dzieje. To co? Idziemy. Tak zastanawiam się, czy kawy nie zrobić sobie może, ale to może za chwilkę. No to chodźmy. Często pokazuję Wam budynek gospodarczy i to, co się wokół niego dzieje, no bo jak takich cudeniek nie pokazywać. Róże rozpoczęły kwitnienie, szałwia, jak widzicie, szaleje. <laughs> Tu mamy też taki krzew różany, ale żeby nie było zbyt różowo, to ja, słuchajcie, przez te majowe deszcze i tą taką nieznośną jednak pogodę w maju, miałam poważny problem tutaj z mączniakiem na tej róży, coś, z czym nie miałam wcześniej, takiej skali nie było. Musiałam dość szybko zadziałać i powolutku, powolutku wychodzimy na prostą. Liście i kwiaty były już takie zabielone. Na szczęście chyba udało nam się zareagować w miarę szybko, ale powiem Wam, że było tak troszkę groźnie. Nigdy wcześniej takiego czegoś nie doświadczyłam tutaj przy okazji tej róży. Zresztą chyba przy okazji żadnej z róż nie doświadczyłam, a przecież to jest nasłonecznione miejsce, no ale tego słońca praktycznie nie było w maju, przynajmniej u nas w Kaliszu tutaj. No i tak jak Wam powiedziałam, szałwia u stóp róży, to połączenie bardzo mi się podoba. I to nie jest moja zasługa, ponieważ to akurat tutaj, jak oglądacie nasze filmy od jakiegoś czasu, wiecie, że i ta szałwia, i ten krzew to są kwiaty zastane. No a ta róża jest wieloletnia, na pewno wieloletnia, bo widać po prostu po tym krzewie. Już za rogiem, już za winklem są klematisy, które wsadzałam z własnej nieprzymuszonej woli. I teraz sobie tutaj za róg możemy zajrzeć. Jaśmin pięknie pachnie. Lubię świece jaśminowe, ale jaśmin jako jaśmin najbardziej. Kilka gałązek włożyłam sobie do takiego malusieńkiego, to była szklaneczka, no ale służy jako wazonik i jest właśnie u nas w kuchni w tym momencie. I kiedy wchodzi się do kuchni, to wiecie, jaki jest zapach. No właśnie, wchodzimy do sypialni, mamy tą różę, wchodzimy do kuchni, zapach jaśminu. To jest synonim dla mnie czerwca, te zapachy.
Celowo utrzymuję ten krzew w takiej formie, nie pozwalam mu rosnąć zbyt wysoko, bo on tutaj był jeszcze nim tej rabaty w ogóle nie było, bo ona jest od 2 lat, tutaj to jest jej drugi sezon, a ten jaśmin tutaj był od samego początku i gdybym pozwoliła mu się rozrosnąć, to on by mocno tutaj, no stłamsiłby mi tutaj tą przestrzeń. Ale u naszych sąsiadów to drzewo jaśminowe jest potężne. I jak chcę kwiaty jaśminu, to takie już wiecie, dorodne gałęzie mogę ucinać do wazonu, a nie do malutkiej szklaneczki. No i mamy lawendę. Ona sobie tutaj bardzo, ona się tutaj odnalazła. Była przesadzona zupełnie z miejsca w dużej mierze zacienionego i rozrasta się jak szalona. I mamy klematisy, które też już nam rozkwitają. Widzę, że pokładają się mi tutaj troszkę, troszkę będę musiała je pokierować na te drabiny, bo tutaj często jakoś tak wieje, w tym sezonie wieje w tą stronę i one tak nachodzą na tą różę. To mi nie przeszkadza, ale po to są też te kratki, aby te podpory, aby one mogły sobie podążać po tych podporach, więc właśnie będę chyba musiała troszkę podsznurować je. Powoli zaczynają kwitnąć i widzę, słuchajcie, nawet jak mam tu jeżówkę koło lawendy, to ona przy tym upale jakoś tak delikatnie omdlewa. Albo to jest kwestia tego wiatru dzisiaj, bo już wczoraj ją też, przedwczoraj ją podlewałam, no bo podlewam ją rzadko, musi sobie poradzić też sama. Należy przyzwyczaić rośliny do tego, że mają zapuszczać korzenie głęboko, tak aby wytrzymywały wysokie temperatury. A u nas te temperatury wyższe, powyżej 20 stopni są dopiero od kilku dni. Dzisiaj jest naprawdę upalnie, jest letni dzień, no ale też no trzeba po pierwsze oszczędzać wodę, po drugie trzeba hartować nasze kwiaty. Więc ona dzisiaj trochę taka oklapnięta jest, ale mam nadzieję, że dojdzie do siebie, że się dostosuje. No. Lawenda jeszcze nie jest w pełni rozkwitnięta, ale już widać piękny kolor. Tak, no i ten jaśmin. Ach, wspaniale pachnie, wspaniale. Jak widzicie na schodach tutaj, przy różach i przy hortensjach postawiłam już te kuwety, które miały funkcję inspektów tej wiosny u nas tutaj w ogrodzie. Inspekty już nie są potrzebne, bo wszystko, co miało być wysiane, urosło i jest już wsadzone tam, gdzie powinno być. I pomyślałam, że zrobię z tych kuwet takie donice na supertunię Silverberry. Mam już je przygotowane, ale dzisiaj jest w tym momencie za gorąco, żeby je wsadzać do ziemi. Poczekam do wieczora i mam nadzieję, że w tym miejscu dla samej supertunii to jest w porządku miejsce, bo ona lubi światło, lubi słońce. Ale te kuwety, jak widzicie, są ciemnografitowe i to przyciąga dodatkowo jeszcze słońce. A tutaj naprawdę w ciągu dnia, kiedy mamy lato, to temperatury mogą sięgać spokojnie powyżej 30 stopni. Więc na początek je tutaj wsadzę. Jeżeli by się okazało, że jednak jest za ciepło z powodu tego grafitu, To je gdzieś przemieszczę, ale nie ukrywam, że chciałabym, żeby tutaj zostały i tworzyły takie piękne kopuły biało-różowych kwiatów w towarzystwie Supertunii Bubble Gum. Jeszcze jedno miejsce w ogrodzie i będziemy mogli powoli kończyć i powiem Wam o tym pomyśle, jaki mam, abyście i Wy też dzielili się na naszym kanale tym, co macie w ogrodzie. No to zapraszam. Zatrzymałam się przy łubinie, łubinie trwałym i jak widzicie, on nie jest już w swoim najlepszym momentum. On powoli u nas przekwita i ja, aby tak utrzymywać jego estetykę, to te uschłe kwiatuszki obrywam i wrzucam gdzieś tutaj pod spód, pod liście. Albo do bio, zależy czy mam bio gdzieś tam na podorędziu, ale w tym momencie nie mam, więc najzwyczajniej w świecie w ten sposób, żeby był taki jak najdłużej estetyczny. Robiłam to wczoraj, ale dzisiaj jest naprawdę ciepły dzień, więc one też szybciej przekwitają i usychają. Moja teściowa wysłała mi dosłownie 2 dni temu zdjęcia i jej łubiny dopiero rozkwitają. Ona się cieszy tym momentem, który miałam 2 tygodnie temu. I to mnie tak trochę zainspirowało, słuchajcie, do pewnego pomysłu. Pod koniec filmu i w opisie tego filmu podam Wam adres e-mail, ja go stworzę na potrzeby tych naszych poczynań tutaj. Wysyłajcie zdjęcia z Waszych ogrodów łubinu, rododendrona lub róż, no bo o tym był dzisiejszy odcinek. Jeżeli chcecie podzielić się tym, jak u Was w ogrodzie wygląda sytuacja, to w środę ten film jest publikowany, to prosiłabym Was, abyście do końca tego tygodnia, do niedzieli, jeżeli macie ochotę, to na tego maila wyślijcie 1, 2, 3 zdjęcia, ale nie więcej, tak aby no też innym dać możliwość pokazania swoich ogrodów. I te konkretne kwiaty właśnie, o których dzisiaj rozmawialiśmy, czyli jeżeli u Was kwitnie w tym momencie łubin, albo któreś z różanych drzew, krzewów zaczęło rozkwitać, lub rododendron, to postarajcie się stworzyć kadry właśnie tych kwiatów i prześlijcie na maila. Napiszcie również Wasze imię i skąd jesteście, tak abyśmy sobie stworzyli taką mapę tego, jak ta przyroda w Polsce wygląda w zależności od tego, skąd jesteśmy. Jeżeli macie ochotę, to ja Was oczywiście do tego bardzo serdecznie zachęcam. No i zobaczymy. Albo zrobię w poście taką informację, tylko tworząc posta można wrzucić maksymalnie 5 zdjęć, albo zrobię jakiegoś shorta, albo będę pokazywała też Wasze zdjęcia podczas kolejnego odcinka. Zobaczę, jak to wyjdzie, zobaczę, jak chętnie będziecie się chcieli dzielić swoimi zdjęciami. Jeżeli się okaże, że Wasze zdjęcie w jakiś sposób przycięłam, wycięłam właśnie, bo taka była potrzeba, to nie miejcie do mnie żalu. Wiecie, ja jestem z zawodu fotografem. To taka trochę przypadłość jest, bo zawsze bym chciała, żeby to było na przykład wypoziomowane. Ale to jak najbardziej będę to robiła w jak najlepszym tego słowa znaczeniu. Tutaj coś widzę, że jeszcze można urwać.
A teraz dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Dziękuję za Wasze kciuki w górę i za nowe subskrypcje, ale również kłaniam się nisko osobom, które nas odwiedzają tutaj regularnie. Dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiamy razem z Dawidem. Wymyślam jakiś adres e-mail, podaję go Wam za chwilkę w komentarzu, w opisie do tego filmu i też tutaj w napisach końcowych. Trzymajcie się. No dzisiaj ciepło. Idę zrobić sobie jakąś kawkę i do usłyszenia niebawem. Na razie.